Wyobraź sobie siebie w bitwie. Przed nim stał wysoki na dwa i pół metra wojownik z ostrym mieczem i włócznią wystarczająco ciężką, by powalić każdego żołnierza. Goliat, największy i najbardziej przerażający wojownik Filistynów, rzuca wyzwanie tobie i twojej armii. Przez czterdzieści dni nikt nie miał odwagi się z nim zmierzyć. Król Saul i cała armia izraelska byli przerażeni. Ale wtedy pojawił się młody pasterz o imieniu Dawid. Nie był wyszkolonym żołnierzem, ale prostym pasterzem. Mimo to nie bał się. Wiedział, że zwycięstwo nie tkwi w sile fizycznej, ale w sile duchowej. Co sprawiło, że Dawid miał odwagę stawić czoła temu olbrzymowi? Odpowiedź cię zaskoczy. Zasubskrybuj i obejrzyj cały film, aby odkryć sekret odwagi Dawida.